Witam bardzo serdecznie w nowej serii zagrajmy w Deus Ex Rozłam Ludzkości. Jest to kontynuacja pierwszej części, która była wydana w dwa tysiące jedenastym roku. To był Deus Ex Bunt Ludzkości.
I once thought I could save the world. Now look at it.
A teraz może nie będę się odzywał i słuchajmy, co mają do powiedzenia.
In yet another augmented terror attack, two hundred fifty-one passengers aboard Sista Airlines Flight four fifty-one were killed when an augmented passenger broke into the plane's cockpit and ruthlessly butchered its flight crew. Details recovered from the black box recorder suggest that the man may have been suffering flashbacks to the A U G incident, that horrible day two years ago when augmented people all over the world flew into a psychotic killing spree, causing the greatest loss of life in recent history.
Sometimes you just have to let go and embrace what you've become.
Not gonna go all wonky on us now, Hansa, are you?
Well, if I do, MacReady, I guarantee you'll never see it coming.
Agent Jensen! Am I gonna have a problem with you?
No, sir. No reason to assume you would.
Good, because you are the only augmented operative on this team, and I intend to make good use of you. Listen up, all of you. We got a sandstorm barreling down our ass and we can't afford to make mistakes. We're going after this man, an arms dealer named Shepherd. He's ex-Bell Tower, one of the Special Forces commanders who disappeared during the incident.
Shepard, niczym z Mass Effectu.
And he's come out of hiding. That cannot be good.
It's not. He's selling weapons and military-grade augments to terrorists. This is Aran Singh, the undercover agent who lured Shepherd out of his hole. Best U C Interpol's got. For three years he's worked hard to get in tight with the Jinn, an Iraqi smuggling cartel that's infected the Eastern Hemisphere like a plague. Last week, our arms dealer sent a message to the Jinn, offering to sell them a shitload of black market merchandise dirt cheap. They told Singh to handle the buy.
They're not gonna like it when Interpol disrupts their party. Is Singh's cover really that good?
It is right now. We need to keep it that way. This is where the deal's going down. A half-finished high-rise hotel that's been abandoned ever since the incident. It's not a pretty picture inside.
Let me guess. Most of the laborers were augmented with heavy-duty industrial rigs. So when the incident hit, and they all went schizo, things got gruesome real fast.
And no one, except for some homeless junkies, have been inside the place ever since.
So what's the plan, Director?
Singh's meeting Shepherd on the ground floor, inside the hotel's main atrium. He sent the bulk of his Jinn crew to the penthouse levels to secure a vantage point. I want MacCready's team to take up positions overlooking the atrium and make the arrest. Jensen, you're going in solo from the roof.
My objectives?
Keep the Jinn from joining the party. As far as we can tell, only one route connects the atrium to the penthouse level, a halfway decent elevator shaft. Here. I want you to block access to it.
Fine. Just cut me loose.
Do you plan on relying solely on your augments for this one? I'd recommend taking a little hardware, just to be sure.
A co tu mamy? Ogłuszająca. Mamy tam tajniaka. Łatwiej będzie utrzymać jego przykrywkę, jeśli nie tylko on wyjdzie stamtąd cało. Śmiercionośna. Nie odsłaniaj. Nie odsłonię tyłów, wezmę coś śmiercionośnego. Hmm. Co by tu wziąć? Mam tajniaka. Łatwiej będzie utrzymać jego przykrywkę, jeśli nie tylko on wyjdzie stamtąd cało. Hmm, może weźmiemy śmiercionośna.
I'm not leaving my six exposed. Give me something lethal.
Your call, but Singh's undercover in all this.
So watch your fucking sights.
What about range? There's lots of wide spaces and high ceilings in there, but a number of tight and constrained rooms too.
So it's a crapshoot, really.
Broń długodystansowa, karabin. Nie zamierzam kusić losu, wezmę coś na długi dystans. Broń krótkodystansowa, rewolwer. Nigdy nie lubiłem ryzykować, wezmę coś na krótki dystans. Hmm. Karabin automatyczny bierzemy.
Well, I'm not looking to play dice with anyone in there. Give me something with distance.
Your call. Less chance of being seen and compromising Singh that way. One last thing, Jensen. Singh said the Jinn are using some sort of portable Wi-Fi device to boost communications. He's got a better chance of maintaining cover if you disable it.
I'll keep an eye out for it. But aren't we on the clock here? You said there's a sandstorm moving in.
There is, and we got the intel on this mission at the very last minute. So we're scrambling a little. If it comes to it, your number one priority is keeping the Jinn out of that atrium.
Copy that.
Time to put away your happy thoughts, gentlemen.
Zbliżamy się do budynku docelowego.
We're approaching the target building. You're up first, Jensen.
Ruszamy. Ruszasz pierwszy, Jensen, do dzieła.
Let's do this.
Task Force Actual. This is Knife Leader. Engage Husk drives and descend to Angels one five.
Dobrze, zaraz zaczy- będziemy zaczynać rozgrywkę. Zobaczymy, jak będzie się prezentowała gra. Pierwszą część od razu przyznam się, że nie, nie grałem.
Lecimy. Nie było takie, taki lot w, w, w Just Cause'ie. Było coś takiego Just Cause. Dobrze, wylądowaliśmy. Miesza z tamtą grą. Teraz jesteśmy w Deus Exie. Gdzie tu jesteśmy? Kalb al Rimal. Dobra, co tu mamy? Zakupy na czarnym rynku. Zablokuj dostęp do atrium.
Team leader, this is Jensen. I'm on the roof.
Dodatkowo zakłócić działanie wzmacniacza sygnału.
Solid copy. Move into the building. The access route you need to block is at the far end of the penthouses.
Zobacz wpisy.
And keep in mind, the direct route might not be the easiest one.
Naczelnik James Miller. Zrozumiano. Wejdź do budynku. Droga dostępu, którą masz zablokować, jest po drugiej stronie.
Roger that.
MacReady will advise once his team is on the ground.
MacReady się zgłosi, jak tylko jego drużyna dotrze na miejsce.
Miller out.
Dobra, co tu mamy? Prawe zbliżenie. Okej. Przesunięcie, co to jest? Aha. A możemy tym rzucić? A możemy obrócić. I rzucić. Dobrze. Kurczę. Troszeczkę czułość myszki muszę zmniejszyć. Dobrze. Tutaj sobie. O! Tak? Dobrze. Idziemy. Tutaj sobie biegamy, aby biec wciśnij szybko i już biegniemy sobie. Wow! Gdzie my tu weszli? A, robotnik budowy, naciśnij, aby przeszukać. Dobra, mamy co? Moduł kredytowy. Tutaj trójkąt. Dobrze, zmieniliśmy sobie czu czułość myszki na guzikiem na myszce, ale... A zobaczymy, jak będzie. Skosz, kosz możemy przeszukać. Przesunięcie chwyć nie możemy, dobra. Idziemy dalej.
Jensen, we're moving through...
Idziemy holem.
Oh, fuck!
What's wrong?
O!
The Jinn have got a few Jennies up and running. Gonna have to hack keypads.
Coś tam się dzieje.
You should enjoy it, MacReady. They have colors and shapes.
A tutaj, tutaj.
Just remember, red means bad.
Fuck you.
Wow, ale... Ale cios. Dobrze, wchodzimy. No, prezentuje się nam nasz główny bohater. Ulepszony robotnik budowlany następny. Bierzemy to. Idziemy dalej.
Wow. A widzimy teraz, jak burza idzie. To się zbliża się w naszym kierunku. Dobra, gdzie to my tu mamy iść? Tutaj chyba. No i proszę, droga. Droga zrobiona. Tu mamy skok. Aha. Wow. Nie wiedziałem, że ma takie skoki. Wysokie. Tu następny jakiś robotnik. Tu jest pusto. Koło ulepszeń B. Co tu jest? Cichobiegi. Ostrzenie wzroku. Tajfun. Szklana tarcza. Aby zainstalować wyostrzenie wzroku, naciśnij, by je przypisać, a następnie Escape lub zamknąć. Gdzie jest? Nie. Tu jest wyostrzenie wzroku. Co jest? Proszę, jest. Mamy wyostrzenie wzroku. Możemy sobie to zamknąć. Naciśnij, by włączyć wyostrzenie wzroku. No i wszystko. Tutaj widzimy yy, wady konstrukcji. Dobrze, trzeba przy troszeczkę... Oj! Trzeba trochę przyspieszyć tą grę. Ekwipunek podręczny.
Co jest? O! Przywróć zasilanie. Zobacz wpisy. Zasilanie. Gdzie mam zasilanie włączyć? Co to jest? I o! Tutaj co to jest? I a, idziemy tędy. O! O kurczę. Tam było przejście. Nie zauważyłem. Proszę. Zasilanie włączone. No, resztę teraz nie przejdziemy. Musimy górą znowu. Wprowadź hasło. Sakujmy to. Użyj myszki, by przechodzić pomiędzy węzłami. Port wejścia, wyjścia. Poziom bezpieczeństwa. Aby przełamać węzły, naciskaj C. Dobrze.
Anomaly detected.
Program rozpocznie namierzenie portu wejścia, by wyrzucić człowieka.
Trace program initiated.
Zajmij rejestr przed upływem limitu czasu. Dobra. Szybko, szybko, szybko.
Access granted.
Przyznano dostęp. Rejestr został otwarty. Urządzenie zostało odblokowane. Dziękuję. Wchodzimy, wchodzimy. Samouczek, ukrywanie się. Tryb samouczka. Podążaj za zielonymi lokalizatorami, by otrzymać instrukcje na temat różnych aspektów mechaniki gry. Eksperymentuj bez żadnych konsekwencji. Możesz w dowolnej chwili zresetować samouczek lub go opuścić. Dowiedz się o wchodzeniu na w miejsca ukrycia, zamianie kryjówek, okrążeniu yy, rogów, przeskakiwanie nad osłoną i przechodzeniu w tryb pierwszej, pierwszoosobowy. Zamknij i wróć do gry.
I think that was the last one.
آه، إحنا ما بدنا أحد ثاني يحط هذه العملية في خطر قبل ما يصل تاجر الأسلحة.
I'll do another sweep on the area, just to make sure.
علمني إذا أي شيء تغير.
O. Idziemy.
راح يكون الأفضل إلنا نجيب أسلحة جديدة.
Wow, wow, wow. Chowaj się, chowaj się. Jest dwóch.
We should get out of here before the storm really hits.
أخبار جديدة؟ راح نكون معميين عن قريب.
No idzie tu. Co tu idzie? O. Okej.
خلينا ننهي هذه الصفقة ونطلع منها.
Jesteśmy w środku.
راح يكون الأفضل إلنا.
No, idziemy, idziemy.
Jensen, Mac, listen up.
Udało się.
Doppler shows that sandstorm's moving in fast.
Nikt nas nie zauważył.
It's big, and it's gonna hit us hard.
God, I hate the fucking desert. Confirm visual?
I can. Time is not on our side.
Copy that.
Solid copy.
Samouczek skradania się. Podejrzyj za zielonymi lokalizatorami, by otrzymać instrukcję. To już było. Zamknij, wróć do gry.
سمعت حاجة؟
Ciach. Obezwładnienie. Kurczę, chyba nas nikt nie słyszał. No. Żeśmy ich pięknie załatwili. Przeszukać trzeba. A właśnie, jeszcze tego, żeby nie przeszukali. Wrócimy do niego. Gdzie jest? Tutaj. Chip. Mamy na sobie chip. Tutaj nic się... Tutaj nic nie ma.
That was fast. You installed the booster already?
Mogę tam wskoczyć?
اه، عشان نخزن المخازن اللي موجودة على السطح عشان تكون بعيدة من الرمل.
Tak? Nie. Kiedy będę mógł kogoś zlikwidować?
Good. There is too much riding on this deal. Last thing we need is the comms breaking down.
فهمت، يلا نبتدي نتحرك.
Znowu podążaj za zielonymi lokalizatorami, aby otrzymać instrukcję. To już było. Dowiedz się o przekroczeniu maksymalnej liczby granatach i ulepszeniu Tajfun. Zamknij wróć do gry.
MacReady, how you making out?
Slower than expected. It's like someone's tilled a fucking cemetery down here.
Say again?
When the shit hit the fan in twenty-seven, the rush must have been for the stairs. There's corpses everywhere. A lot of your cousins are here too, Jensen.
Są też sporo twoich krewnych.
You want me to grab you any spare parts?
Jensen, wziąć ci jakieś części zamienne?
No parts, but I take mine with cream and two sugars while you're asking.
Dobrze.
أنا خلاص مش قادر أتنفس هنا.
Idźmy tu.
شايف حاجة؟
No, there's nothing here, just sand.
Mamy następnego.
ماشي الإشارة لحد دلوقتي.
Jest jeszcze ktoś gdzieś tu jest? Nie. Myślałem. Tak troszeczkę żebym się rozpędził z tym ogłuszaniem, a... Kurczę, nie wiem, czy... Jeszcze ktoś tutaj, jeszcze kogoś tutaj nie ma?
Let's check this floor again. Make no mistake. This sand is everywhere.
Jensen, watch your twenty.
Working my way through the penthouses.
Remember to keep an eye out for the Jinn's communications booster, if you can disable it.
Roger that.
Zaimplementowana oddycharka zapobiega obrażeniom podwo- powodowanym przez gaz.
When are we getting out of here?
Dobra.
Never had come.
Wchodzimy tam. Tu jest gaz, gaz. No dobra, wchodzimy, zobaczymy, co się stanie. Znaczy się nic nie stało. Ma tam te swoje maseczki pewnie. Także jesteśmy bezpieczni. Kurczę, poszedł sobie.
يا ريت نخلص الحوار ده قبل ما الريح تهيج علينا، يا ريت نخلص من الحوار ده بدري بدري كده.
O, o, tutaj jest gość. Żeby nie zobaczył.
خلينا نفتش الدور ده تاني. معلش ما كنتش سامعك.
Dobra, ogłuszony. Idźmy dalej. Tutaj chyba nikogo nie będzie.
مفيش حاجة هنا غير الرملة.
A tu jest.
Listen up, everyone. Chang's hacked into the Jinn's radio signal. Checking the patch now. We should be hearing Singh any second.
O, idziemy, idziemy, idziemy.
خليل، الراجل اللي هيبيع لنا الحاجات جاية كمان شوية. روح قول لبقية الناس آه، إن أنا هحصلكم، وخليكم آه، يعني منتظرين.
Dobra.
Patch is clean.
Solid copy.
A mogę sobie wziąć pistolet?
Good. I'll repatch us once the deal kicks off.
Pewnie. Pistolet mogę sobie wziąć. Ale i tak będziemy używać tego naszego. O ile będziemy mogli sobie go użyć. Wzrok. O! Dużo nie brakowało, by nas zobaczył. Uuu, dobra, jesteśmy bezpieczni na razie.
Be in the atrium with you, not up here.
Może byśmy czymś rzucili. Zobaczmy.
شكل الموضوع مفيش حاجة.
Again? Are you sure this time?
A co, drugi nie poszedł?
The storm could be the cause.
Kurczę, nie poszedł nigdzie.
Shut up. Listen.
O! No. Można tutaj stać. Ale mogę go ogłuszyć chyba i przenieść zwłoki. Albo po prostu wejdziemy tutaj.
Jensen, we're inside the atrium, taking up positions on the terraces. What's your twenty?
Still moving.
Udało się.
Well, hurry the fuck up. Enemy helos inbound and this sandstorm's getting close. You get that comms booster disabled?
Negative. Didn't find it.
Jest.
Well, you better hope Singh's cover stays intact. Otherwise, you'll be answering to me.
Już myślałem, że wezwie wsparcie, ale się udało.
Dobra, może przyciągniemy gdzieś te zwłoki na przykład. No i co jest? Dobra, tu go zostawimy. Tu są następne zwłoki jakieś. Mamy następną kredytową kartę. A, hakujemy znowu. Dobrze. Tutaj sobie wzmocnimy. Pyk.
Anomaly detected.
Pyk.
Trace program initiated.
Dobrze idziemy? Chyba tak.
Access granted.
Ach, udało się. Super. Otwieraj drzwi. Idziemy dalej.
This is Jensen.
Zabezpieczyłem drogę dostępu przez górne piętro. Dżin nie będzie problemem. Odbiór.
About fucking time. Enemy helo sighted.
Widzę śmigłowiec wroga. Ciekawe, czy można sobie zmienić kamerę na T P P.
Strike force,
Strike one, in position.
Czy tylko jest widok F P P?
Strike three, yeah.
Strike four in position and holding, boss. Eyes up, safety's off, guys.
A, będzie strzelanina zaraz.
Watch your fucking mouth, Halliday.
Both of you shut up. Five in position.
Piątka na stanowisku. Wszyscy mają snajperki. O, ja nie mam snajperki, przydałaby się.
Everybody stay sharp. Singh's got eyes on Shepherd. Patching you in now.
Target's in the A O. Remember, Singh's down there, so watch your fire.
You got balls, Singh? Executing a buy with a sandstorm on her ass.
I cannot take credit for Mother Nature, mister.
You can call me Shepherd.
How biblical. Are these the weapons?
Wow.
The Augs. They're getting harder to come by.
Wszczepy. Coraz trudniej je zdobyć. Broń jest w śmigłowcu.
Guns are still on the chopper.
Pokaż forsę.
Show me the cash quick and we'll...
What the?
O, żeż ty.
The pod has been crashed. Shepherd is dead.
What? By who? What's going on down there?
Miller, this isn't the Jinn. Repeat, it's not the Jinn.
Co to za ziomale?
They're after the weapons. Open fire! Open fire!
Weapons free! Open up on
MacReady, I'm making a grab for the chopper. You got a shot?
Negative, negative. We're under heavy fire down here. We can't let that chopper take off, Jensen.
I got it.